Widzowie, a dzisiaj będzie historyjka razem z Ingą. Jak jesteście nowi na tym kanale, możecie zostawić subskrypcję. No i no więc jakbyście, no i wiecie, ja ogólnie jakbyście byli tutaj nowi, to mam na imię Hania, a więc zaraz zaczniemy historyjkę. Nareszcie ranek.
No właśnie, nareszcie ranek.
Jak piękne miasto. Poczekaj. Dostałam jakiegoś e-maila na telefonie. Ty też? O, uwaga, uwaga! W naszym mieście powstała, w tym mieście właśnie, w Brookhaven powstała nowa szkoła. <clears throat> Szkoła nagraniowa. Tam każdy, kto chce zostać aktorem, może zgłaszać się. Trzeba wysłać tylko filmik. Trzeba wysłać tylko krótki filmik. O, fajnie.
No właśnie, ja to samo mam napisane.
Ej, ej, zgłaszamy się.
Okej.
Tylko musimy coś nagrać. Co możemy nagrać?
Nie.
Dobra, to wszystko przygotuj. No dobra, myślę, że gotowe. Teraz coś nagrajmy. Po nagraniu. Dobra, już teraz wystarczy to wysłać.
No właśnie. Weź ty to wyślij.
No, wysłałam nasze filmiki. Teraz trzeba wysłać jeszcze wiadomość o prośbę.
No to
To ja pójdę do poczty.
pójdę z tobą.
No. Zrobię oczywiście pauzę. <gasps> Jak się zmęczyłam, a ty, siostro?
Też.
Dobra, teraz wystarczy wysłać list. No dobra, już skończyliśmy pisać ten list, to możemy go wysłać. Och, chyba mają przerwy na kawę. Okej, gdzie można wysłać?
No chyba tak.
To ja położę tutaj. Cik. Okej, położone. To chodźmy.
No.
Czekaj. Och, nareszcie w domu.
Właśnie. Gramy w coś, siostro, zagramy w coś.
A w co?
No nie wiem, możemy w Minecrafta.
No spok.
Chodź.
Okej, ale na telefonach? No spoks.
A, na komputerach. Okej. Okej.
Dobra. Minecrafta. Musisz przesunąć, żeby... Czekaj.
Jak ten dzień szybko upłynął, to ja idę się przybrać w piżamę.
No, ja też.
No, chodźmy. Dobra, nareszcie ubrana jestem.
Chodź, idziemy spać. Mhm. Nagrywasz? Mm. Chodź, już.
Jaki hałas? Co to tak hałasuje? Ach, może po prostu pan listonosz jakiś list dał. Jutro zobaczymy go. Ten list.
No właśnie.
Uwaga, uwaga. <laughs> A więc niedługo już każdy dostanie list. O jacie. Niedługo być.